Położona część miasta. Tutaj najprawdopodobniej zaczęła się cała...
Nasi zakłuci tutaj ruszają na jaćwieskich napastników. Teraz już nie było zmiłowania. Reszta uciekła, a zatrzymali się koło łopiennika.
Tutaj rozpoczął się ogień, który zniszczył przedmieście Lublina.
A dyć, proszę państwa, wieczorem, kiedy już taki zmrok zapadał, po mieście obchodzili miasto strażnicy miejscy. Obwoływali, jako we zwyczaju ich było. Już 10 na zegarze, gasić światła, gospodarze.
Przesuwamy się do kolejnego pożaru. Udało się ocalić miasto od spalenia.
Bardzo dziękuję. Jak widzicie,
Tutaj trzymam dokument nadający ci wójtostwo lubelskie. Trudne to miejsce położone na wschodzie naszego księstwa.
Domini, amen.
Językiem pospólstwa czytaj, popatrz, kto tu stoi.
A dyć. W imię Pana, amen.